Pa!
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart.
Dzień dobry kochani, witam was w tym nowym vlogu. Wiem, że wyglądam jak dziwak, <laughs> ale nie mam, chcę poczekać, żeby mi to, wiecie, zeschło, żeby to wyczyścić, a nie mam czasu, bo się śpieszę. Jedziemy, słuchajcie, do Pizy z Lorencem. Siostra Lorenza studiuje w Pizie. Lorenzo dzisiaj musiał ją odwieźć e, i tak mi powiedział, no dobra, no to chodź ze mną i zrobimy sobie e, dzień w Pizie, więc e, jedziemy do Pizy. A muszę wziąć ze sobą Tubusia oczywiście, no bo leki, wszystko musi mieć w niektórych godzinach, więc tutaj mam już mój plecaczek z Wiktorii. <laughs> I tutaj, słuchajcie, wszystkie leki, to biegu, nie leki. I jeszcze musi mi tutaj wejść syrop. Crazy. No teraz niestety podróżować, to znaczy podróżować jeszcze według mnie mniej straszą podróże takie kilkudniowe niż takie właśnie szybkie, szybkie tripy, bo właśnie można zrobić mini walizeczkę też dla psa i, i po prostu tam schować wszystkie rzeczy, a tak na jeden dzień to trzeba jakoś tutaj właśnie się bawić z tymi plecaczkami, nie plecaczkami, żeby wszystko weszło. Ale dobra, wesz wszedł syrop. Dla Tobiego mam wszystko. Dla Tobiego mam wszystko. Muszę tylko teraz moje rzeczy jeszcze tutaj pochować i będziemy jechać. Tobie nie wie, co się dzieje. Gdzie ty dzisiaj będziesz? W Pizie? Tak! A czekajcie, ja chciałam wam na szybko tak pokazać moje nowe buty, e, które dostałam od moich rodziców, słuchajcie, na święta. Tak, ja już dostałam prezent na święta. I słuchajcie, to są te buty. Ja już mam tutaj, ja już mam świąteczne skarpetki, słuchajcie. A patrzcie, pokażę wam. To są nowe Agi. Znaczy nowe Agi. To nie są nowe Agi, a dla mnie to są <laughs> nowe Agi. E, to są Agi, słuchajcie, te e, waterproof. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, te e, przeciwko właśnie deszczu, śniegu. Po prostu jestem tak zachwycona, ja je tak uwielbiam. Wyglądają troszkę jak takie kalosze, ale to jest, słuchajcie, totalnie mój styl. Ja uwielbiam Agi, kocham Agi i zawsze mnie to wkurzało w Agach, że nie można w nich chodzić właśnie jak popada albo jak jest śnieg, a te po prostu są idealne, więc dzisiaj nie wiem, jaka będzie pogoda, więc jadą ze mną. Dobra, idziemy szybko się szykować i zapraszam was do oglądania.
The trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
W końcu się do Was odzywam. Słuchajcie, my mamy już godzinę y, drugą trzydzieści. E, dopiero my, słuchajcie, tak naprawdę dojechaliśmy do Pizy. E, byliśmy w domu.
Svolta a destra e prendi Viale Antonio Gramsci.
No, mam tutaj nawigację.
Poi la tua destinazione si troverà sulla destra.
Ora... Miasto. No i była siostra Lorenza, zostawiliśmy ją w domu, wypakowaliśmy wszystkie jej ubrania, rzeczy, jedzenie i teraz właśnie jedziemy, musimy zdać paczkę tutaj do U P S u. I następnie zaczyna się nasz dzień w końcu. Mam, nie potrwał on za długo właśnie przez te wszystkie e, powody, ale jesteśmy już w Pizie. Jest, słuchajcie, bardzo podobny do Florencji, szok. Kilka razy już byłam, ale byłam właśnie we Florencji, to widzę to, e, to podobieństwo.
You fill
Tutaj smacznie śpi, przyczep-, przypięty oczywiście do pasów. Tutaj jest taka gigantyczna paka. Musimy właśnie ją oddać, bo u nas w mieście nie ma centrów U P S a.
head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm. Maybe there is a star.
Mamy tutaj, słuchajcie, rzekę Arno, która przechodzi też em, we Florencji. I dlatego to jest takie podobne, bo wszystkie te budynki wokół tej rzeki, no wszystko tak to podobnie wygląda. Zmierzamy do oczywiście wieży. Zobaczmy, może coś się zmieniło, czy jest bardziej krzywa.
One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours.
Dojechaliśmy. Jest taka sama jak zawsze. Tobiasz się bawi tutaj, to jest dla niego totalnie nowość.
Dreaming of you,
Usiedliśmy sobie tutaj w barze, tutaj, tutaj po prostu tutaj przed, przed tym całym Piazza dei Miracoli. Ceny możecie sobie zobaczyć, wysokie, ale fajnie tak tutaj sobie usiąść. Spójrzcie, od razu mamy tutaj całą wieżę Pizy i coś sobie zaraz wybierzemy. Jak jest Lorenzo zawsze, co bierze auto on wszędzie, to ja wyglądam jak alkoholiczka, bo <laughs> zawsze ja coś sobie wypiję, jakieś właśnie aperitifko w takim ładnym miejscu. A on zawsze musi właśnie obstawiać na Coca-Colę, więc wyglądam, o, turysta Lorek, wyglądam po prostu jak, jak jakaś z problemem, nie?
dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you, Dreaming of you, I'm dreaming of you, I'm dreaming of you. What if the world had more?
Już słuchajcie, wracamy do domu, em, to znaczy właśnie teraz wyjechaliśmy właśnie. E, to był bardzo, bardzo szybciutki trip, e, przez to właśnie, że Lorenzo musiał zawieźć jego siostrę i później oczywiście pomogliśmy w domu troszkę siostrze i, i no, poszliśmy sobie właśnie pod wieżę, e, wypiliśmy sobie coś i, i dalej wróciliśmy, bo to, bo to długa trasa. Słuchajcie, trzy kilometry, <laughs> więc trzy, zrobiliśmy sześć kilometrów dzisiaj, tak? Em, Tobi jest wymęczony, śpi sobie tutaj z tyłu, nie wiem, czy go widzicie. O! Ta chmurka z tyłu to on.
Faccio.
I my, no, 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 to on I my właśnie już wracamy, zatrzymamy się pewnie gdzieś w Maku po drodze, dlatego że Lorenzo śpieszy się szybko, bo on na siódmą ma piłkę nożną, więc musi dojechać na czas, a jest piąta.
What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach?
Dobra, kochani, ja już wróciłam. E, mówiłam wam, że to był bardzo szybki trip. Tak pojechałam bardziej, żeby on nie musiał później sam wracać. Słuchajcie, patrzcie, do mnie przyszło mega paka. Czekajcie. Ach. Okej. I słuchajcie, to jest zamówienie z Sinsaya. Mm, zamówiłam sobie świąteczne dekoracje. To pewnie będzie już ostatni film przed vlogmasem, więc mogę wam te świąteczne dekoracje pokazać, bo że tak się ekscytuję. Tutaj są świąteczne dekoracje, ale są również e, nie prezenty dla, dla właśnie moich rodziców, dla Lorenza, nie co? Otwieramy, bo już tak się cieszę. O, piękne! Boże, spójrzcie na to! O, o. Spójrzcie, jaka piękna podusia, mięciutka, z tymi bialutka taka piękna po prostu, czy wy to widzicie? Z laskami cukrowymi, słuchajcie, jestem w szoku, bo ja myślałam, że zamówiłam sobie tylko, e, wiecie, tylko to. <laughs> A mi przyszła cała poducha. Mega! Słuchajcie, cudowne to jest. O, rewelacja. Wie, co my tu mamy? Okej, to słuchajcie, zamówiłam mojej mamie taką piżamkę właśnie e, jako prezent. No teraz bardzo nie widać. Zamówiłam sobie taką samą czerwoną, więc czerwoną będę lepiej widać. Długa, taka satynowa e, piżamka.
No, tego nie widać. I tak to jest mojej mamy, więc nieważne. Następnie, słuchajcie, prezent dla Lorenza i to jest komiczne po prostu. Jestem bardzo ciekawa, czy on w tym będzie spał. Taka piżamka z czerwona cała, z laskami i z ciastkiem. I tutaj też pisze ho, ho, ho. Mamy spodnie. I słuchajcie, te wszystkie rzeczy to jest sto procent bawełna i to mnie zszokowało, więc mega, mega top. Spodnie i bluzeczka, więc taka piżamka cudowna. I byłam bardzo wkurzona, że damskich takich nie było, bo bym wzięła sobie e, takie same. Następnie właśnie piżamkę, którą wzięłam dla mojej mamy, tylko że wzięłam ją dla siebie, bo chciałam taką bardziej świąteczną. Widzicie, długie satynowe spodnie, taka bardzo elegancka piżamka. I tutaj koszula. Super. Okej, następnie prezent dla Olka. Również piżama. Ja na święta, słuchajcie, na święta, piżamy. To jest po prostu idealny prezent. I tutaj mamy taką bluzeczkę z reniferem. Jak mój tata i Olek nienawidzą piżam z długim rękawem, więc musiałam wziąć właśnie takie i spodnie takie w, w kratkę mega. Ja zamówiłam sobie jeszcze jedną piżamkę dla siebie, taką już klasyczną. Tutaj mamy taki, taką białą bluzkę z choineczkami. I do tego takie zielone spodnie w kratkę. Rewelacja, Boże, jak ja uwielbiam piżamę. I ostatni prezent dla mojego taty. Zamówiłam taką ładną, bardzo elegancką piżamkę. Klasyczna biała bluzeczka z krótkim rękawem. X L-ka, ale kurczę, jakoś mała się wydaje. Mam nadzieję, że będzie dobra. I takie spodnie, paseczki. Następnie zamówiłam takie kapcie do dorzucenia dla mojej mamy do prezentu, bo nie ma ładnych kapci, a te są mega, takie mega milutkie. Super, takie szare. I następnie, a i ostatnia rzecz, to mam prezencik dla Charlie, ale nie będę wam pokazywać. I zaczynają się, słuchajcie, dekoracje. Dobra. Aaaa! Już wiem, co to jest, już wiem, co to jest. Mój ulubi- moja ulubiona rzecz. Wziąłem ją jako pierwsza, nie chcę patrzeć, Boże, jakie to duże. Dziadek doszedł. Jaki piękny, jaki on jest w ogóle duży. Boże, piękny. Cały taki złoto, niebiesko-różowy, w takich pudrowych kolorkach. No Boże, no jest cudowny. Przepiękny. Następnie, co to jest?
Okej, to wiem. To już tak, taki sztuczny bukiecik kwiatów. Takich, co pasują właśnie na zimę do mojego wazonku. Klasyczne piłeczki do drzewka. Czerwono-złote. Nie, mini choineczka. Spójrzcie, jaka ładna. Spójrzcie, jaka ładna. Oczywiście muszę ją otworzyć, ale właśnie u mnie w pokoju nie ma miejsca na taką prawdziwą choinkę, więc wziąłam taką mini choineczkę. Super słodka. A, lampeczki na choinkę. Ile tych rzeczy! Czuję się, jakby przyszedł do mnie Mikołaj. What is this? Dawno o tym marzyłam. Czuję się po prostu jak dziecko. Piękne. Mikołajek taki cudowny. I nie jest nawet za duży. Boże, kocham! Następna paka. Ja wzięłam in, jeszcze inne kubki, więc sądzę, że to te, bo też zapakowane w kartonie. Zobaczmy. Tak nieestetycznie to bardzo <laughs> robię. Tutaj porzucałam te, te ubrania. O nie! To jest też piękne, czekajcie. A, cały taki North Pole na różowo. Pięknie będzie pasował do dziadka do orzechów. Domek. Taki do postawienia. Super cute. Świąteczny, do tea lightów. Tutaj oczywiście można dać sobie świeczuszkę. Bardzo ładniutki, taki mega słodki, malutki. Taka głupotka, ale może naprawdę fajnie wyglądać z jakimiś innymi dekoracjami. Następnie, tutaj słuchajcie, nie ma końca. Tutaj zaklejone jest. O, przepiękna, słuchajcie, spójrzcie na to. <gasps> O no. Pobiła się. O no. No nic, ja to jakoś sobie, słuchajcie, skleję, ale kurczę słabo. No nic, a taka przepiękna choineczka. Spójrzcie, jaka ładna. Przechodząc dalej, bo już nie zakończy się ten haul. Mamy jeszcze jedną <laughs> taką choinkę. Nie pamiętałam, żebym ja wzięła dwie. Szczerze. Ale... Ale wzięłam dwie. Wstępnie. Tutaj wiem, co to jest, bo jeszcze następna taka choinka z... tak. Nie, żartowałam.
Domek, jeszcze jeden domek, tylko że tym razem większy. Też oczywiście na świeczuszkę. Spójrzcie, jaki cute. Piękny. Wow. I'm walking around a Christmas tree. Dobra, ostatnie cztery rzeczy. Boże, mam nadzieję, że nic nie połamałam. Yes, look. Look at this. Idealna, właśnie większa choineczka do, do tych białych, tylko że tym razem złota. Widzicie, te są takie, no nie będę już wykazywać, no tamte białe są gdzieś takie. Boże, pięknie to będzie wyglądać razem. Cudownie. Tych, tych na pewno dwóch nie zamówiłam. Nie no, ja się bardzo cieszę, ale o co? O co tu chodzi? Ja muszę przejrzeć sobie zamówienie, słuchajcie, bo mi to coś... Ała, kostki mnie bolą. Zamówiłam dwie, i te, i białe. To nie wiem, czemu ja totalnie o tym zapomniałam. Ale nic, się cieszę bardzo. To są właśnie te następne kubki, które wzięłam, które się razem łączą, to znaczy każdy pi-, o, oczywiście pije się z jednego, ale to tak fajnie można zaserwować, bo spójrzcie, pierwszy kubek jest taki, taka, taki tułów Świętego Mikołaja, a drugi kubek y, jest taki. I po prostu można tak to podać. Spójrzcie, jaki ładny! Piękne. Takie dwa kubeczki. Super, super, super cute. Ostatnia paka to są na pewno choineczki, tak, bo to jest ostatnia rzecz. Jakie małe! <laughs> Śmieszne. Spójrzcie. Tak to się prezentuje. Właśnie dlatego, że nie mam miejsca na taką choinkę, to wzięłam sobie takie, żeby chociaż troszkę tych drzewek mieć. Tak one się prezentują, to jest taki set. I tutaj spójrzcie, mamy taką mini choineczkę. No dosłownie tycia. Średnią. Okej. I największą. Fajnie tak razem je postawić. Super, słuchajcie. Dobra, no to to był mój unboxing. Tutaj już nic nie ma. Muszę pochować prezenty, żeby nikt nie zwidział ich. No i to tyle.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love?
Słabo mnie widać. Ja już w łóżeczku, słuchajcie. Był bardzo fajny dzień, a troszkę męczący też, dlatego że właśnie o ósmej pięćdziesiąt musiałam zawieźć Olka do szkoły, następnie się szybko wyszykować.
Trzy godziny drogi, jechaliśmy trzy godziny w tamtą stronę i później właśnie dwie godziny powrót, jeszcze z Tobim, też biedny się wymęczył. Obejrzę jeszcze program, który właśnie dzisiaj się zaczyna u nas we Włoszech, który się nazywa Ciao Darwin i jest bardzo popularny, więc sobie też obejrzę. Dzisiaj właśnie zaczyna się nowy sezon i będę już szła spać. A my już się widzimy w następnym filmie. Pa, pa, dobranoc.
What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your